Wyzywaj więcej, kurwa. Jesteś kurwą? Nie potrafisz sam walczyć. Jak będę się trzymał blisko niego, to będzie zabijał mi. Kurwa, jednak on mnie za chwilę zajebie, jak tak dalej pójdzie. Co, rzucasz autem, czy biegniesz? Biegniesz chyba szalenie. A nie, kopyta. O ja pierdolę, jak ja zdechnę teraz, to ja się chyba zapierdolę. Tak mało hapsów mu zostało. To byłoby aż żal, jakbym, mu, jakbym go nie zajebał. Powiem ci tak. Dobrze nam idzie razem. A ja cię w ogóle teraz nie widzę. I mi to bardzo kurwa no. A, Didi. Gdyby nie ten chyba. Teraz dawaj. Jest. Jest.
Oliwia, gaz zadziałał. Zwabiłem chimerę.
Jak poszło?
No, łatwo nie było.
Najważniejsze, że żyjesz. Weź próbkę, zrób sobie zastrzyk, a potem przynieś próbkę dla mnie. W ogóle chyba już wiem, gdzie znajdziemy kolejną chimerę.
Przyjąłem.
Lepiej to sprawdzę.
Oj, trochę się zgrałem, powiem wam. Łatwo to może nie było. Ale ciężko jakoś specjalnie też. Czekaj. Dobra, cofnę się po pojazd. I po prostu tam pojadę, będzie szybciej na pewno. Piąty poziom dopiero. Zatankuję to może od razu. Nie, nie, tego nie będę dwóch marnował. Tak.
Coś tu mam światła U V, no to nie widziałem. No chyba, że będę robił takie akcje dzikie jak teraz. To może być lekki problem. A nie powinien być za dużo przeciwników, tak mi się zdaje. Mm, bynajmniej mam taką nadzieję. Ty, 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 ty. O. Dobra, tu jest pompa, okej. A, okej, no i takiej nie użyjemy, bo muszę mieć szósty poziom. Spoko. Rozumiem.
Oliwia.
Kyle, wszystko gra?
<laughs> Tego bym nie powiedział. Ale jakoś żyję.
Zrobiłam postępy w badaniach. Posłuchaj tego. Kod genetyczny Chimer zawiera zduplikowane fragmenty twojego D N A.
Co?
Wygląda na to, że Baron próbował wzmocnić je twoimi zdolnościami.
Ale po co? I o co chodzi z gazem, którego używa do wabienia ich?
Nie wiem. Musimy mieć więcej danych i potrzebujemy nowych próbek.
Nie, mam dość szprycowania się tym gównem.
Nie jesteś jeszcze dość silny.
Słuchaj, czuję się już lepiej. Wróciłem już w pełni do swoich sił.
Ach, to może być za mało.
Oliwia, w tej chwili potrzebuję informacji na temat barona. Popytam w ratuszu, czy znaleźli coś przydatnego. Odezwę się, gdy się czegoś dowiem.
Okej, wiesz, gdzie mnie znaleźć.
Hej, możemy porozmawiać? Czuję się silniejszy, ale powiedz mi, jak dokładnie te zastrzyki z G S B wpływają na mój organizm?
Biokatalizatory katalizują reakcje biochemiczne, wiążąc się z substratami w miejscach aktywnych. Przyspieszają tym samym procesy metaboliczne aż do poziomu mitochondriów w każdej twojej komórce. Pomogłam?
Nie bardzo. Myślisz, że jestem zbyt słaby, żeby pokonać barona?
Tylko ty to wiesz. Im więcej G S B przyjmiesz, tym większe ryzyko powikłań. Musimy znaleźć równowagę.
Niby jak? Pieprzyć to, muszę dopaść tego skurwiela.
To ty tu o wszystkim decydujesz. Chyba powinieneś się zbierać.
Ta.
Doktor Fisher twierdzi, że nie powinnam się z tobą spotykać z powodu kwarantanny. Nagrywam tę wiadomość w nadziei, że kiedyś ją odsłuchasz. Tęsknię za tobą, tato. Tak bardzo. W zeszłym tygodniu Markus, to znaczy doktor Fisher, pozwolił mi przejrzeć swoją bibliotekę. Wiesz, co tam znalazłam? Tę książkę, która doprowadzała cię do szału. Tę, którą kazałam ci czytać co wieczór. Opowiadała o wszystkich wspaniałych rzeczach, które można robić, o niesamowitych miejscach, które można zobaczyć. Czytając ją, rozpłakałam się, bo tu utknęłam. Nie, dopóki wciąż tu jesteś. Nawet gdybym mogła cię stąd zabrać, dokąd byśmy poszli? Jak mielibyśmy przetrwać? Czuję się taka uwięziona i samotna. Nie wiem, co robić. Doktor Fisher mnie szkoli.
Twierdzi, że zrobi ze mnie naukowczynię. Udaje, że jest sympatyczny, ale ma w sobie coś niepokojącego. Chciałabym z tobą porozmawiać. Szkoda, że cię tu nie ma. Jestem taka samotna.
To co, kończymy na dzisiaj. Co, życzę miłego dnia i cześć.